Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy piątego grudnia, więc dzień przed Mikołajkami. E, dzisiaj taki film tutaj z obory naszej, znaczy z podwiaty bardziej z bykami związany. E, dzisiaj mamy deszczowy dzień, leci sobie taka mrzawka cały dzień. E, jak widzicie, kojec pusty, byki zostały sprzedane. Sprzedaliśmy dzisiaj te pięć sztuk, które miały być sprzedane już w zeszłym tygodniu. Przyjechali dzisiaj, niestety nie było podmarznięte, więc możecie zobaczyć, jakie błoto tutaj mamy, ale udało się jakoś wjechać. Trochę New Hollandem pociągnęliśmy i z powrotem tak samo, więc udało się to załatwić. W sobotę był przymrozek, myśleliśmy, że się utrzyma, ale niestety nie, jak to przy, po, po mrozie lubi padać, więc dzisiaj jest dzień deszczu. Te byki były dosyć duże, więc jestem sam ciekawy, ile będą ważyć. Jak będzie rozliczenie, dam wam znać. Możecie nie wiem, obstawiać, w sumie nie, bo nie wiem, czy widzieliście je. Cena u nas tutaj w okolicach to dwadzieścia jeden pięćdziesiąt netto, więc zobaczymy, jak to wyjdzie na koniec. Były one holenderskie i e, niemieckie. Nie, niemieckie wszystkie w sumie. Holenderskie były sprzedane wcześniej, bo tam w tym stadzie było dziesięć sztuk i były niemieckie, holenderskie, ale one zostały, połowa została sprzedana wcześniej, e, druga połowa teraz. E, teraz właśnie mija pięć lat. E, sprzedaliśmy wtedy pięć sztuk tylko, bo były pieniądze potrzebne. E, wybraliśmy pięć większych, e, te pięć mniejszych zostało, dlatego też teraz, a teraz upływa już dwa lata, dlatego też zdecydowaliśmy się sprzedać te, te pięć sztuk. No i będziemy musieli sobie poprzepędzać znowu, tylko niestety trzeba wyrzucić gnój ze środka jeszcze, tam trochę tego gnoju narobiły, więc jeden dzień będę musiał sobie poświęcić, no ale jeden cały nie, bo to jest godzinka, półtorej godziny, jak dobrze pójdzie, jak będzie mi się chciało. I zrobione, i wtedy sobie poprzepędzamy właśnie te, a w końcu tam trzeba wyrzucić, bo dawno nie było robione. Sobie przepędzimy te tutaj sztuki, sześć takich większych tutaj i połącz sześć zostawimy tutaj, połączymy razem cztery sztuki, złączymy z tymi dwoma co mniejszymi, co tam są. Nie wiem, czy to zrozumiałe. Niedługo będzie trzeba wiatę trochę odmalować. Będzie to robione wiosną, teraz wszystko mokre, chyba że jakiś dzień, ale raczej nie, raczej wiosną będziemy to robić, jakąś farbę kupimy i będziemy sobie z Wercią, jeśli da się namówić na, na taką robotę, to będziemy sobie to robić. W dzisiejszym filmie chciałem wam pokazać te byczki, jak wyglądają na samej sianokiszonce, na samej sianokiszonce oraz śrucie z witaminami, bez żadnych koncentratów. Jak widzicie, sami możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Mają tutaj teraz siano kiszonkę. Zaczęliśmy robić odpas. Paszę treściwą po prostu sypiemy sobie rano.
Dostawają lucernę i później po południu tylko siano kiszonkę, jeśli tylko, wiecie, podrzucić, żeby miały na cały dzień. Jest dużo mniej roboty, szybciej ten odpas po południu zrobimy rano, jest więcej czasu zawsze po, po południu, wiecie jak to jest. Przynajmniej szybciej, mniej roboty po południu, tylko podrzucić i, i koniec. Najdłużej teraz wiadomo idzie nam z cielakami, bo mamy te osiem cielaków do odpajania jeszcze i z miesiąc jeszcze będziemy je odpajać pewnie. E, dlatego nam to trochę dłużej czasu zajmuje. Tak więc jak widzicie, e, chyba nie wyglądają źle, sami możecie ocenić, napisać w komentarzach. E, ja nie widzę jakiejś, tak jak mówiłem wcześniej, dużej różnicy, e, że tej kukurydzy nie ma. E, zobaczymy jak to później będzie, jak się skończy lucerna, będą wysłodki wejdą, trochę będzie ten czas przejściowy, zmianę paszy, ale e, póki co e, całkiem nieźle to wygląda. Mówię, teraz jeszcze jak porozdzielamy, będzie sześć sztuk i sześć, będą miały więcej miejsca, mniejsza konkurencja, to też mm, powinny szybciej rosnąć. No, zobaczymy, zobaczymy. One chyba nawet roku nie mają, musiałbym spojrzeć dokładnie w paszporty, ale raczej chyba nie jeszcze. Dopiero gdzieś koło stycznia, lutego będą miały pewnie rok, jeśli się nie mylę. To są te słowackie, te byczki. No, dzisiaj mam jeszcze jedną pracę. Mamy dopiero godzinę czternastą, znaczy już w sumie czternasta trzydzieści nawet, e, bo trochę źle się czułem dzisiaj, poszedłem do domu, wziąłem tabletkę, poleżałem i powiem wam, że już zdecydowanie lepiej. A mam gnój do wyrzucenia od cielaków, e, muszę wziąć wózek, widły sobie i, i iść to za chwilę zrobić, więc coś tam do... Trochę w tym cielętniku mamy ciemno, e, mamy trzy lampy, jeszcze jest, zwłaszcza i żadnej nie mamy tutaj, musimy to zrobić, dołożyć jakieś lampy tutaj, żarówki wymienić. Tu jednej nie było, jak były świnie kiedyś, to były tylko w tym miejscu jednej brakowało, więc puszka jest, tylko by trzeba było dołożyć ją. A tu mówię, trzeba żarówki, jest tam lampa i, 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 i tam, więc tutaj akurat pod tymi klocami nie ma, kurczę, więc ciemno jest, więc może pewnie wam nie nagram jak będę wyrzucać, ale tutaj mam sprzęt, który będzie służył mi do pracy. Jest to wózek plastikowy, już wam pokazuję. O, widły i zabiorę się za pracę. A tak wyglądają te cielaczki, są już dosyć duże, mocne. E, ciężko się je odpaja, zwłaszcza jak są cztery samemu, jak to robimy. Najczęściej robimy samemu po prostu te odpasy. Tam są drugie czwór, druga czwórka. Tak więc mówię, jeszcze trochę i, i będziemy przepędzać. Dawaliśmy im musli na początku, później te granulki, C J i teraz przestaliśmy, kupiliśmy koncentrat dla cielaków i robimy sobie już własną paszę z koncentratem właśnie białkowym dla cielaków, żeby trochę przeoszczędzić, bo te granulki wszystko drogie.
Wiecie, jak to jest. No, więc tak one póki co wyglądają. Ten jest trochę słabszy, dostaje więcej mleka. Gnoju też się trochę nazbierało. Dawno nie wyrzucałem tutaj. Dawno, w sumie w ogóle chyba na głębokiej ściółce tutaj są te cielaki, więc dzisiaj będę miał co robić pewnie, ale to nic. Biorę się za, za robotę. Szkoda gadania, tylko trzeba robić. Obornika mi już się nazbierało. Muszę jednego dnia wykorzystać, jak będą mrozy, i podczepić tandema i to wywieźć sobie. Chociaż część, chociaż połowę, tyle będzie trzeba wywieźć na te trzy hektary. Później wiosną, a resztę będziemy wywozić później dopiero, żeby wiecie, nie przekroczyć tego terminu półrocznego, że obornik może leżał na prośbę na polu. Tak więc mam już pięć wózków takich wyrzuconych. Tu możecie zobaczyć, jak już u nas się błoto porobiło. No, w przyszłym roku będziemy, planujemy sobie utwardzać już z tamtej strony od byków, robić, wiecie, tutaj będzie beton odtąd na szerokość cztery pięć metrów gdzieś, żeby można sobie tylko spokojnie ciągnikiem. Tam nie musi być, ważne, żeby tutaj było, tu najczęściej jeździmy, tu najczęściej wyrzucamy ten gnój, dojeżdżamy, ciężarówka tutaj wjeżdża i wiecie, będziemy chcieli to sobie betonować powoli. Może dotąd gdzieś sami sobie zrobimy po swojemu, tak wiecie, nie za profesjonalnie, ale żeby było. Też żeby nie, nie jakieś tam fuszery robić, wiadomo, nie? Ale a tutaj bym chciał sobie zrobić taki plac już kombinów, e, żeby porządnie było zrobione, żeby firma zrobiła, ładnie zatarli to ten beton e, i tak dalej. Więc tu bym chciał mieć to zrobione porządnie, tak jak mówię, z zatartym betonem. Tutaj ten, tu nie będzie dużo, to samemu sobie zrobimy, a tutaj bym chciał, wiecie, tak na, tak wiecie, o co chodzi. Dobra, już mam po robocie, zajęło mi to około godzinki, więc nie tak źle. Mam już świeżą ściółkę, słomę, tak więc yy, w sumie do świąt będą mieli czysto. Yy, na święta będę wrzucać tutaj od jałówek, od byków, więc wszędzie będzie wrzucane przed świętami jeszcze dwudziestego trzeciego. Yy, tak jak widzicie, było trochę tego, yy, razem chyba siedem wózków albo osiem, takich jak widzieliście na yy, urywku na scence, więc yy, trochę tego było. Nie był ten gnój jakoś dobrze przerobiony, wiecie, jak to od cielaków, więcej słomy niż e, jakiegoś dobrego gnoju, ale no w połowie się wymiesza, więc nie będzie tak źle. Tak więc w końcu wyrzucone. Latem e, wyrzucam to trochę częściej, bo jak mieliśmy tutaj te jałówki, to było wyrzucane raz w tygodniu co najmniej, bo wiecie, więcej wody piły, bardziej mokro miały, a teraz tak nie piją, więc tak nie ma też, też tej biegunki nie miały tak dobrze się w miarę odchowywały. Odpukać znowu Tak więc mają przynajmniej porządek. Nic, idę teraz po wodę ciepłą, będę im robił mleko i odpas popołudniowy. Trzeba je napoić, dać im paszy i koniec dnia. No jak widzicie, nie da się niestety wszędzie u nas wyrzucić gnoju ciągnikiem. E, tutaj weszłaby tylko fajna mini ładowarka albo jakiś ciągnik bez kabiny. Mieliśmy kiedyś Ursusa czterdziestkę tak zwaną, e, więc Turen był właśnie na linkę bez kabiny, więc tu idealnie by pasował, ale niestety już go nie mamy chyba od przeszło piętnastu lat. E, a ładowarki póki co są za drogie, mini ładowarki takie ceny mają, że masakra. Nie mówię, że nigdy nie będziemy mieć, bo tak naprawdę to marzyła mi się kiedyś mini ładowarka, żeby mieć taką, wiecie, do odpasu, żeby tutaj gnoje powypychać, e, poprzywozić. Wtedy ten New Holland by tylko był do wyrzucania obornika. E, a tak to, e, czy tam jechać po baloty na pole i tak dalej na polu, a, a tak by była mini ładowarka, żeby gdzieś tam baloty postawiać do pod wiatę, e, i tak dalej, wiecie o co chodzi. Więc fajnie by było mieć taką mini ładowarkę, ale są póki co inne, ważniejsze wydatki niż taka mini ładowarka. Póki co ty, tego bydła też nie ma jakoś dużo, żeby y, ta ładowarka musiała być po prostu. Jakby było więcej, to wtedy można by pomyśleć, zobaczymy. Nie mówię nigdy nie, bo taka ładowarka do wszystkiego się przyda, czy to gdzieś tam po drzewo przywieźć pod dom, czy inne rzeczy. No, wiele funkcji ma, więc fajnie by było taką mieć. Dobra, to wszystko na tym filmie, więc zapraszam do subskrypcji kanału. Ostatnio vlog Wercia nagrała, dużo ludzi w komentarzach pisało, gdzie Wercia, więc w końcu była. No, więc tak to wygląda u nas. Na razie.